4000 zł w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne 30 zł wpłacone na CSGO Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! No siema mistrzu, nie wytrzymałem do kolejnego dnia, jest kilka godzin później stwierdziłem, że powrócę na CSGO Skinsa. Być może teraz, moje szczęście do mnie uśmiechnie, zjadłem obiadek, jest klasunia i miejmy nadzieję, że teraz wreszcie się coś uda. Z tym eckiem na wreszcie, bo kuźwa to ile w ostatnim czasie przewaliliśmy, to głowa mała, więc miejmy nadzieję, że teraz coś odda. Jakiegoś underdoga bym zaatakował. Oczywiście bym zarąbał, bo ja nie będę tutaj wymyślał underdoga, tutaj trzeba zarąbać, innej opcji po prostu nie ma. Coś takiego, ile to kosztuje? 1500. To brzmi jak plan. Underdog na 3 osoby i liczymy, że to się uda. Nigdy więcej, nigdy więcej, zapiszcie sobie, zapamiętajcie, nie kopiuję batli, nie kradnę batli Vaxesowi. To jest po prostu jakaś klątwa, tak? Szczerze już wolę sam coś stworzyć, niżeli skopiować od Vaxesa. W związku z czym zapamiętajcie to, jakbym kiedyś wpadł na pomysł, żeby kopiować bit od Vaxesa, to napiszcie w komentarzu, że nie, tak się nie robi po prostu. Tak czy siak, zaczynamy całkowicie zarąbiście, bo Alex wyleciał z karambitem za 4,5 koła. Jakbym takiego zgarnął, sobie nawet nie zdajecie sprawy, ale boję się o tą ostatnią skrzynię. Błagam, żeby nie był jakiś drogi usp. Brawo, no kuźwa brawo. Business class USP Factory New musiał polecieć. No szczere gratulacje ode mnie dla mnie, no naprawdę się popisałem teraz.
Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako.
Po co ja musiałem takie gówno trafić? No tam było niewiele trzeba trafić, no. Tam trzeba było trafić 10-20 zł, to musiałem wlecieć z czymś za 300. I teraz możemy się założyć, że już ani razu ten karambit kuźwa nie wyleciał. Jak wyleci, to mi. Okej, przepraszam, jednak tutaj muszę troszeczkę zmienić swoje nastawienie. Błagam, żeby teraz nic nie poleciało na tym jokerze. O kuźwa, wreszcie, wreszcie się odkuwamy. Wreszcie, po takim czasie. No i to będzie potężna wygrana. Nie wierzyłem, będę są szczery, nie wierzyłem, ale mamy to. Ponad dycha, ponad dycha to jest kuźwa nasza, chyba z 12 koła, tak jest, let's fucking go. Wreszcie! Kuźwa, no ile czasu minęło? Ile to musiałem się nacierpieć? Blokuję sobie te karambity, sprzedaję sobie za trójkę, wreszcie jakaś batla oddała. Dziękuję so much. Musiałem zarąbać tyle batli. Uff, mamy to, mamy to, przyjacielu. Koniecznie łapkę w górę zostaw. Pamiętaj, że CSGO Skins jest tylko dla osób pełnoletnich. Nie masz osiemnastki, grać nie możesz. I pamiętaj, że jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik. Kliknąć sobie w plusik.
Kliknąć sobie w plusik. No niestety Microsoft Edge stwierdził, że nie można sobie kuźwa kliknąć w plusik. Czekajcie, no odświeżę to. No, Microsoft Edge jak zwykle miał problemy. Tak czy siak można sobie kliknąć w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, a następnie wpisać oczywiście kodzik fijako, który daje ci 10% bonus do depozytu i 2 zł i 10 groszy na start. No i jeszcze walutę eventową, jeżeli takowy event trwa, a jak widzimy, obecnie trwa. Czy coś by się udało dropnąć? Wiem. Ja ostatnio chyba w Cyberze polowałem, nie? Tak, w Cyberze polowałem na tego Talona i nie dało. Oj, nie dało nic. Nie, przepraszam, tu Glovesy dało! On to w sumie nie wiem, czy ja chcę to otwierać, bo jak Glovesy dało... Nie, ja idę jednak na inną skrzynię, którą ostatnio wyhaczyłem, że jest fajna. Tylko ten Frostbite jest kuźwa drogi, to to jednak nie jest aż takie fajne. Water Case... No tu może polecieć. Tysiaczek, no dajmy jedną, dwie szanse w maksie. Proszę, daj tego Dopplera, błagam. Wulkan, dlaczego Poseidon Doppler musi być obok, a dla mnie jakiś wulkan, no dobrze, że to chociaż 7 stów kosztuje, nie jakieś gówno za 2 złote. Albo za 20, tak jak teraz. No cudownie, no było spierdzielać, bo jednak ten wulkan nie był taki zły. 120, ostatnia szansa. Ostatnia szansa Water Case'a. No i żałuję, że dałem tą ostatnią szansę. X-Ray chyba kosztuje 10 zł, no nie? Bez kitu to jest takie tutaj... Złoty 80? Nie chcę mi się tego nawet skomentować. Striking Ninja Case za 500 zł. Złoty 80, przecież to jest zamach. To był zamach, ale to jest drugi najlepszy drop, czyli Doppler Phase 2 za 2000 zł. Dobra, Striking Ninja Case na szczęście nas uratował. I trochę się dzięki temu odkuliśmy. 500 zł teraz. Wrzucam sobie tutaj takiego oczywiście Jestera na Gigabule. I miejmy nadzieję, że polecam albo Handwrapsy, albo Karambit Slaughter. No takie jest założenie, taki jest cel, no ale Bullet Queen Glock 18 na chwilę obecną, więc no szału mocno nie ma. Zobaczmy, co będzie jeszcze tutaj. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego poleci. No nie będą te slotery, nawet nie one. Nawet nie Karambit. Ups! Mówi się trudno, ale miejmy nadzieję... Dobra, wreszcie, wybłagałem normalnie, wymodliłem tę rękawicę, tak też czuję. 1500? 1200, dobra, przyjmę. Musiał polecić Battle Scarred, nie? Już nie mógł, kuźwa, nawet ten Well Worn za 1400 polecić. Po prostu kuźwa nie mógł, no nie? Lovely Case, Slaughter, proszę, to 300 kosztuje na tym Jesterze. O, good knife, good knife. No niestety, Electric Hive. Słuchajcie, widzowie, tutaj myślę, że możemy wdrożyć taką procedurę, że sobie otworzymy aż dwie naraz skrzyneczki. 580 zł. Zobaczmy. Zobaczmy, czy coś wreszcie... Ojejku, totalnie gówniane rozdanie. Tutaj w sumie może stuwa będzie. I to może 11 zł. Ja pierdzielę, no hit, hit. Proszę, stój, Gucie. Zatrzymaj się na tym Gucie. Dziękuję. Gut będzie z 800 warty, nie? Będzie, będzie, no ale i tak to otwarcie się nie zwraca. No szału nie ma. Nie chcę mi polować na Knighta, będę z tą szczery, przyjacielu. Zobaczmy, może tutaj. Szansa na szympansa, 500 zł. Czy M9 Tiger Tooth, czy też Glock 18 Water Elemental. Oczywiście, że Glock 18 Water Elemental. 200 zł.
30 zł, ja pierdzielę, no wylew, no wylew, jest, proszę, proszę, jest, mamy M9, let's fucking go, po takim czasie zgarniamy battle, trafiamy coś sensownego i to turbo sensownego, bo to jest Factory New za 5400. No dzisiaj już moje EQ jakoś zaczęło wyglądać, już mam jakieś EQ, jakieś tam drobniaki jeszcze zostały, 1400 zł, więc wreszcie, wreszcie coś się udało tutaj zdziałać, przyjacielu. 14 koła, nie chcę tego jeszcze wymieniać, nie chcę. Chcę jakąś battle. O, ty dwa koła, ty, czekaj, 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 czekaj. Ja to chcę. Nie mogę, kurde, nie mam kasy, nie wierzę. Nie wierzę, że mi takie coś obok nosa przeleci. Nie może się tak wydarzyć. A jak nie, a jak mi przeleci obok nosa, to i tak ci to zarąbię. Biszkopter versus Soul. No to jest bitwa naprawdę na szczycie. Zarąbuję tą bitwę. Uff, Underdog czy standard? Wygraliśmy underdoga, musi wlecieć standard. 2 na 2, w sensie 1 na 1. Wybacz, ale nie ma szans, ja będę grał na trzech. Ja mam ostatnio po prostu jakieś PTSD normalnie po tych ostatnich battlach na underdogu. Naprawdę, ja wolę sobie tutaj walnąć klasyczka i mieć nadzieję, że z tego coś poleci. Chociaż prawdę powiedziawszy, widzę, że tu więcej kasy jest ulokowane w tym Radiation Case, bo 9 stów, a ten tysiak to jakoś się rozpierdziela na inne 6 skrzynek. No ale dobra, no zobaczmy. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego. Na klasyku, póki co w porządku. Hyper Beastem jeszcze lecimy wyżej. 220 zł takie cudo. On chyba 200 zł kosztuje ten USP, a nie, jednak 130, dobra. Dwie skrzynie. Dragonfire, czy to będzie Deagle? Nie, oczywiście teraz Battle Scarred, nie? Ale na jednym z ostatnich filmów poleciało się Factory New za 1400 i mi to totalnie spieprzyło battle. Uuu, Dark Water USP za 400. Bardzo przyjemnie. No dobra, tylko żeby z tego Radiation jeszcze coś poleciało. Już widzę, że tutaj ktoś, kto to zgarnie, będzie tam stóweczkę czy dwie na plusie, ale przydałoby się coś jeszcze takiego, wiecie. Jakiś taki nożyk czy coś takiego byłoby miło, chociażby Alex tylko nie dropnął. No dobra, będzie to nasze, będzie to nasze. 530 zł ta MK na sam koniec. O kuźwa, to dwie stówy ledwo co to wygrałem. I trzy koła, więc mamy tysiaka na plus. Sprzedaję to. Opłacalny deal, opłacalny, nie powiem, że nie. Dobrze, że tutaj dołączyłem, się dołączyłem. No, zarąbałem co prawda, ale no dołączyć też trzeba było. 6 skrzynek za 150 zł. Czy ja bym chciał się w to bawić? Ale to jest klasyk. Na 3 to już wolę bardziej chyba do tego dołączyć. Captain Jack. Nie wiem jak Captain Jack. Pytanie, czy tutaj ktokolwiek zostanie dodany. Zostanie albo dołączy. TSSN. Zobaczmy, co tutaj panowie wniosą ciekawego. Miejmy nadzieję, że coś, co doda nam profit oczywiście, chociaż szczerze ja nie wiem, czy zgarnę na klasyku pod rząd. Byłoby miło, byłoby fajnie, nie będę ukrywał. Ale no właśnie, pytanie, jak to się potoczy. Pytanie. Co my tu jeszcze zobaczymy? AWP u Kaptena Jacka. No musiałoby coś za ponad stówę polecieć. No myślę, że jest to do zrobienia, ale zdecydowanie nie tym Mac 10 za 9 zł. No cóż, przegrywamy niestety. A to w ogóle 113 zł kosztowało. To jakoś turbo płakać nie będę. Po tych ostatnich battlach byłem przekonany, że to jakieś droższe trochę było cudo. No ale dobra, tyle też będzie w porządku. 7 koła w balansie, plus minus. Jakiegoś szarka załadować?
No wiecie, co ja chcę zrobić, nie? Że underdog i zgarnąć coś takiego, nie? Albo takiego. Kurde, no. No spróbujmy jednego, na czterech. Ważne, żeby tylko mi ten Emerald nie poleciał. Tu jest oczywiście szansa, jak ktoś nie wie, na flipa Emeralda za 15 koła. Jest tam jeszcze, pamiętam, jakiś bardzo mocny Gamma Doppler, chyba M9, jak dobrze pamiętam, chyba Phase 4 czy coś takiego. Więc no też nie ma lipy. Oczywiście Fire Serpenty, rękawice, co właśnie widzimy na naszych ekranach. I zobaczmy. No nie tak to miało wyglądać. Dajmy jeszcze jedną szansę. Ale na czterech to będzie cholernie ciężko, tak szczerze. Chociaż no jednak albo się łudzę, albo wierzę, że coś jeszcze jesteśmy w stanie tu zrobić. Proszę. Adrian, Michael i Samu. Założenie jest proste. Ja trafiam totalne gówno, wy trafiacie jakiegoś sztosa, tak? Każdy z was trafia jakiegoś sztosa. Okej, błagam, błagam, żeby ten magazyn był tańszy. Yes, let's fucking go! Zgarnę to! 5, 5, 55 tysięcy to mnie trochę odkleiło. 5,5 koła, więc wychodzimy na plus z tej battle i z wcześniejszej. Uff, udało się. Jakimś cudem ten Tec 9 kosztuje 180 zł. Szczerze się tego nie spodziewałem, ale na szczęście to zgarniamy i przypominam, przyjacielu, że trwa oczywiście cały czas rozdanie. Rozdanie na co zapytasz? Otóż są trzy nagrody, tak? Mamy Fire Serpenta, mamy Gut Knife'a i mamy Shadowki. Jeżeli wpłacisz dychę, bierz udział w rozdaniu na Guta. Jak wpłacisz 15, bierz udział w rozdaniu na Guta i Shadowki. Jak wpłacisz 30, to bierz udział w rozdaniu na Guta, na Shadowki i na Fire Serpenta, więc nie ma lipy i nie ma wiochy. Dzięki za oglądanie do końca, zostaw koniecznie łapkę w górę, a my widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!